Nosiła ją na balach, gdzie tańczyli przyszli królowie Europy. Jej lśniące szafiry oślepiały gości w pałacu Buckingham, ale potem zniknęła bez śladu. Jeden z potomków odrzucił ją, nazywając potworem przeszłości. Inny przerobił ją po swojemu, jakby wyciął twarz z rodzinnego portretu. A to nie była zwykła tiara, to był świadek królewskich intryg, rodzinnych zdrad i cichego, lecz niezwykle kosztownego skandalu. Dlaczego biżuteria, uważana za klejnot brytyjskiej arystokracji, została sprzedana potajemnie, a jej resztki rozproszone po prywatnych kolekcjach? Co powiedziała księżna, gdy żądano od niej wyjaśnień? I jakie okrutne, upokarzające słowa miały paść z jej ust, gdy spojrzała na klejnot z ponad 100-stuletnią historią? To nie tylko opowieść o biżuterii, to opowieść o tym, jak można zamienić wieczność na wygodę. Zostań do końca, bo zakończenie boli i jest brutalnie szczere. Zaczynamy! Na długo przed tym, zanim szafirowa parura z Cambridge stała się tajemniczym wspomnieniem w królewskich archiwach jubilerskich, była osobistym prezentem, symbolem uczucia i dziedzictwem rodzinnym. I nie zaczęła się od królowych, lecz od kobiety imieniem Augusta. Augusta z Hesji-Kassel wyszła za mąż za księcia Adolfa, księcia Cambridge, w 1818 roku. Był on najmłodszym z 10 dzieci króla Jerzego III. To małżeństwo nie tylko połączyło dwa domy arystokratyczne, ale też zapoczątkowało historię jednego z najbardziej intrygujących kompletów biżuterii XIX wieku. W tamtej epoce biżuteria nie była jedynie ozdobą, była żywym symbolem statusu, wpływów i osobistego gustu. Szafirowa parura, skomponowana specjalnie dla Augusty, nie była wyjątkiem. Każdy jej element, błyszcząca bransoleta, elegancka brosza czy majestatyczna tiara, odzwierciedlał pozycję właścicielki i jej wyjątkową klasę. Augusta pojawiała się w niej podczas oficjalnych przyjęć w Pałacu Święt Jakuba, a jeden z ówczesnych kronikarzy opisał jej wygląd z zachwytem. Biała, bogato haftowana złotem suknia z szafirami i diamentami zdobiącymi gorset i rękawy. We włosach pióra i kamienie szlachetne. Wyglądała, jakby sama noc rozlała się na jej ramionach. Ale prawdziwa historia tej biżuterii nie zaczęła się na londyńskim dworze, lecz w dniu, w którym Augusta podarowała ją swojej córce, również o imieniu Augusta, jako prezent ślubny.
Młoda księżniczka wychodziła za wielkiego księcia Meklemburgii-Strelitz w 1843 roku. Ceremonia miała królewski rozmach, ale to właśnie ten dar, komplet biżuterii przekazany z matki na córkę, miał największe znaczenie symboliczne. W przeciwieństwie do wielu kosztowności tamtych czasów, które latami leżały zamknięte w szkatułach, ta parura stała się częścią codziennego życia nowej wielkiej księżnej. Nie nosiła jej z potrzeby pokazania się, lecz jako wyraz więzi z domem rodzinnym, z korzeniami, które zabrała ze sobą za granicę. Augusta już jako wielka księżna Meklemburgii-Strelitz nosiła ten komplet przez dziesięciolecia. Jednym z najbardziej wzruszających aspektów tej historii jest jej głęboka więź z bratanicą, księżniczką Marią, przyszłą królową Wielkiej Brytanii. To nie była zwykła relacja rodzinna, to była przyjaźń, zaufanie, wzajemna opieka między dwoma kobietami, których życie toczyło się w cieniu koron, ale których uczucia były jak najbardziej szczere. Gdy Augusta dożyła sędziwego wieku, a jej droga dobiegała końca, postanowiła przekazać parurę tej, którą kochała jak własną córkę, swojej ukochanej bratanicy. I właśnie wtedy rozpoczął się nowy rozdział w historii tego niezwykłego kompletu. Biżuteria, która niegdyś błyszczała na balach za panowania Jerzego III, miała teraz trafić do rąk kobiety, która nie tylko uwielbiała klejnoty, ale miała też odwagę, by je przekształcać. Zanim jednak powstały słynne portrety, zanim znów rozbłysły światła bali i wystawnych uroczystości, w każdym z tych szafirów już tliła się historia. Historia, która przetrwała, bo ktoś ją kochał, nosił i pielęgnował. Gdy parura trafiła w ręce królowej Marii, przestała być tylko rodzinną pamiątką, stała się obiektem twórczego przekształcenia. Maria nie była zwykłą miłośniczką biżuterii. Postrzegała ją niemal jak żywą materię, podatną na formowanie, z którą można pracować niczym z dziełem sztuki. Po otrzymaniu szafirowego kompletu od swojej ciotki nie ograniczyła się do roli opiekunki tych klejnotów. Podeszła do nich jak artystka, z pasją i wyobraźnią. W swojej pierwotnej wersji parura zawierała tiarę, naszyjnik i duży element do przypięcia na gorsecie. Jednak w rękach królowej Marii zestaw ten zaczął się zmieniać. Naszyjnik został przerobiony tak, by można go było nosić w różnych długościach. Z jego części wyodrębniono kolczyki, broszkę i dodatkowe ozdoby. Tiarę zmodyfikowano w taki sposób, by mogła być zakładana również jako naszyjnik, zależnie od potrzeb stylizacji.
Ostatecznie do zestawu dołączono także bransoletkę z szafirów wykonaną na specjalne zamówienie królowej. Zmiany te miały nie tylko charakter estetyczny czy praktyczny. Odzwierciedlały one osobowość Marii, jej kolekcjonerską pasję, zmysł projektowania i umiejętność nadawania starym rzeczom nowego życia. Znana była z tego, że sama rysowała szkice biżuterii i zlecała wykonanie transformacji według własnych wizji. Tak oto parura z Cambridge stała się nie tylko historycznym klejnotem, lecz nowoczesnym, elastycznym zestawem, który harmonijnie łączył przeszłość z teraźniejszością, idealnym dla królowej początku XX wieku, która doskonale rozumiała, czym jest siła symboli. W połowie lat 30. lat XX wieku historia parury ponownie skręciła. W 1934 roku Maria zdecydowała się podarować komplet kolejnej wybranej dziedziczce, księżniczce Marinie z Grecji i Danii. Jej ślub z synem królowej, księciem Jerzym, księciem Kentu, stał się wydarzeniem na skalę międzynarodową. To było połączenie dwóch królewskich dynastii, dwóch światów arystokracji, a biżuteria, która miała towarzyszyć młodej pannie młodej, nie mogła być przypadkowa. Prezenty ślubne Mariny były zachwycające. Otrzymała między innymi tiarę od narzeczonego, kolię z brylantów od króla Jerzego V, biżuterię od matki, a także kolejną tiarę od miasta Londyn. Jednak to właśnie komplet szafirów od królowej Marii stał się najważniejszym elementem jej oficjalnego wizerunku na kolejne lata. I trudno się dziwić, w czasach politycznych napięć, kryzysu gospodarczego i przemian społecznych ten jeden zestaw biżuterii przypominał o ciągłości, dziedzictwie i porządku. Tiarę znów można było podziwiać na zdjęciach, tym razem w obiektywach legendarnego Cecila Beightona. Na portretach Marina prezentowała się z dostojnością klasycznego posągu, a parura lśniła na jej czole i dekolcie, niosąc w sobie cały ciężar rodzinnej historii. Każde publiczne wyjście księżniczki stawało się pokazem elegancji, dojrzałości i szacunku dla tradycji. Jednym z najbardziej zapadających w pamięć momentów był bankiet po koronacji Jerzego VI w 1937 roku. Marina pojawiła się wtedy w pełnym komplecie, z tiarą, do której dodała jedną z bransoletek, by utworzyć zamkniętą formę korony. Ten subtelny gest natychmiast został uznany za przejaw doskonałego stylu i głębokiego zrozumienia symboliki biżuterii. Parura towarzyszyła jej także podczas balu angielsko-greckiego w 1938 roku.
A potem przez kolejne dekady pojawiała się na wielu ważnych wydarzeniach, oficjalnych wizytach państwowych, podróżach zagranicznych, królewskich uroczystościach. Od Dalekiego Wschodu, przez Bliski Wschód, aż po Afrykę, szafiry z Cambridge przemierzały świat jako niematerialni ambasadorowie przeszłości. Ale najważniejsze było to, że Marina nie traktowała ich jedynie jako protokolarny dodatek. Miała z tymi klejnotami prawdziwą, emocjonalną więź. Wiedziała, że nie nosi ich dla poklasku, lecz po to, by przypominały o tym, co istotne, o rodzinie, o historii, o kobietach, które były przed nią. I być może właśnie dzięki tej postawie, pełnej szacunku i pokory, to jej wizerunek z parurą dziś uważany jest za najbardziej kanoniczny. Nie zmieniła jej, nie przerobiła, nie sprzedała, przyjęła ją taką, jaka była, uznając, że pewnych rzeczy nie należy dotykać, bo ich wartość tkwi w ich trwałości. Ale nawet to, co wydaje się wieczne, kiedyś musi się skończyć. I tak zakończył się najpiękniejszy, najbardziej blaskliwy rozdział w życiu publicznym szafirowej parury z Cambridge. Gdy księżniczka Marina pojawiła się w szafirowej parurze z Cambridge na oficjalnej londyńskiej uroczystości niedługo po swoim ślubie, sala dosłownie zamarła. Wydawało się, że historia osobiście zaszczyciła to wydarzenie, przywdziana w szafiry, błyszczące w świetle kandelabrów i koronowana tiarą, która nie była już tylko ozdobą, lecz symbolem ciągłości, dziedzictwa i majestatu. To był początek prawdziwego złotego okresu dla tego kompletu, drugiego życia, które uczyniło go ponownie centralnym punktem uwagi, nie tylko na dworach, ale również w prasie i w kręgach arystokracji europejskiej. Księżniczka Marina miała wrodzoną elegancję, pewien rodzaj spokojnej, niepodważalnej klasy. Jej greckie pochodzenie i wyczucie stylu czyniły ją idealną oprawą dla tak królewskiej biżuterii. Parura nie dominowała jej wyglądu, przeciwnie, dopełniała go. Z nią Marina wyglądała nie jak arystokratka, ale jak ikona. Zestaw ten towarzyszył jej przez lata, podczas balów, bankietów, wizyt państwowych i przyjęć dyplomatycznych. Jednym z najbardziej spektakularnych momentów była uroczysta kolacja po koronacji Jerzego VI w 1937 roku. Marina pojawiła się wtedy w pełnym komplecie, z tiarą, którą dopełniła jednym z bransolet, tworząc zamknięty krąg. To subtelne, niemal niezauważalne dla laika posunięcie nadało całej konstrukcji nowy wymiar, prawdziwej korony. Zostało to uwiecznione na fotografiach przez legendarnego Cecila Beightona, którego portrety uczyniły Marinę niemal klasyczną figurą. Jej twarz spokojna, dostojna, nieco zamyślona, a nad nią tiara z historią, która ciążyła bardziej niż jakiekolwiek diamenty.
W tamtych zdjęciach nie było miejsca na przypadek. Wszystko było symbolem. Poza, biżuteria, spojrzenie. W 1938 roku Marina pojawiła się również w parurze na balu angielsko-greckim w Londynie, wydarzeniu, które miało charakter zarówno towarzyski, jak i symboliczny, łącząc dwa światy, brytyjski i grecki. Szafiry błyszczały tam w rytm orkiestry, ale ich obecność mówiła coś więcej. Przypominały o dynastiach, o pokrewieństwie, o ciągłości, którą reprezentowała. W kolejnych dekadach Marina pozostała jedną z najbardziej widocznych postaci w rodzinie królewskiej. Jej obecność na oficjalnych wyjazdach do Iraku, Japonii, Ghany czy Francji zawsze niosła ze sobą aurę klasy i równowagi. Szafiry z Cambridge pojawiały się raz za razem, czasem w pełnym komplecie, innym razem w bardziej stonowanej wersji, ale zawsze z tą samą siłą wyrazu. Co najważniejsze, parura nie była dla niej tylko protokolarnym dodatkiem, była czymś więcej. Marina traktowała ją jak część siebie, jak znak przynależności do pewnej tradycji, ale też jako narzędzie budowania własnej tożsamości. Nie zmieniała jej, nie modyfikowała, nie próbowała ulepszać. Przeciwnie, wydawała się akceptować ją w całości, taką jaka była, jakby chciała powiedzieć: tego się nie dotyka, to jest historia. I być może właśnie dlatego to jej wizerunek z tym kompletem uznawany jest dziś za najpełniejszy, najbardziej reprezentatywny. Ona uczyniła z parury coś więcej niż tylko biżuterię. Stworzyła ikonę. Jednym z ostatnich dużych wydarzeń, na których Marina pojawiła się w parurze, był ślub przyszłej królowej Danii Małgorzaty w 1967 roku. Miała wtedy za sobą dziesięciolecia publicznej służby, a jej wizerunek był nieozerwalnie związany z powagą, godnością i stylem. Szafiry nie były już wtedy tylko ozdobą, były manifestem. Nie zmieniała ich, bo nie potrzebowały zmian, nie ukrywała ich, bo rozumiała ich wartość. Nosiła je tak, jak nosi się pamięć, z dumą, ale i z czułością. Ale czas nigdy nie stoi w miejscu. I wraz z odejściem Mariny zakończył się rozdział, który dla szafirowej parury z Cambridge był najświetniejszy. Po odejściu księżniczki Maryny komplet przeszedł w ręce jej najstarszego syna, księcia Edwarda, księcia Kentu. Wydawało się, że historia będzie kontynuowana, a biżuteria wciąż będzie odgrywać rolę w życiu rodziny królewskiej.
Nowa właścicielka parury, księżna Kentu, Catherine, początkowo przyjęła ją z szacunkiem i zainteresowaniem. Na początku lat 70. pojawiła się w komplecie kilkukrotnie podczas oficjalnych wydarzeń. Szczególnie zapamiętano jej wystąpienie na bankiecie z okazji wizyty państwowej delegacji japońskiej w pałacu Buckingham w 1971 roku. W zestawieniu z jasną suknią szafiry prezentowały się wyjątkowo, jakby nadal błyszczały tym samym blaskiem, co za czasów królowej Marii. Jednak moda się zmieniała, a wraz z nią również podejście do biżuterii wśród członków rodziny królewskiej. Epoka wysokich tiar i rozbudowanych kompletów dopełniających wielkie suknie wieczorowe zaczynała przemijać. W ich miejsce pojawił się styl bardziej oszczędny, nowoczesny, praktyczny. Również w samej rodzinie królewskiej pojawiły się nowe realia, nie tylko estetyczne, ale i finansowe. Na początku lat 80. stało się jasne, że utrzymanie prywatnej kolekcji biżuterii tego formatu wiąże się z dużymi kosztami. Obowiązki publiczne pary książęcej były ograniczane, a zainteresowanie tradycyjnymi formami reprezentacji malało. W tym właśnie czasie podjęto decyzję, która na zawsze odmieniła losy tej parury. Oryginalna tiara, niegdyś uważana za jedną z najpiękniejszych w prywatnej kolekcji Windsorów, została rozebrana. Na podstawie 5 dużych klastrów z szafirów i diamentów, które wcześniej były częścią długiego naszyjnika, stworzono nową wersję tiary, mniejszą, subtelniejszą, bardziej współczesną. Media ochrzciły ją mianem tiary guzikowej ze względu na zaokrąglony, uproszczony kształt. Księżna Katarina pokazała się w tej nowej wersji na kilku oficjalnych przyjęciach, między innymi podczas bankietu na cześć emira Bahrajnu w 1984 roku oraz podczas wizyty prezydenta Senegalu w 1988 roku. Z pozostałych elementów wykonano kolczyki i szeroką, stylizowaną kolię typu choker. Wszystko zostało stworzone z gustem i estetycznym wyczuciem, ale duch oryginału zniknął. Autentyczna tiara, ta z 7 smukłymi zębami i królewskim profilem, po prostu zniknęła z życia publicznego. Nieoficjalne źródła sugerowały, że została sprzedana prywatnym kolekcjonerom już w połowie lat 80. Od tamtej pory nie pojawiła się na żadnym oficjalnym wydarzeniu, nie była wystawiana na aukcjach, nie pokazano jej na żadnej wystawie. Pozostała jedynie w albumach, na starych fotografiach, w opisach i w pamięci tych, którzy zdążyli ją zobaczyć. Co ciekawe, pewna część parury, w tym elementy nowej wersji, na krótko pojawiła się w ofercie renomowanego domu jubilerskiego Moira Fine Art Jewellery. Przedstawiciele firmy potwierdzili, że posiadają niektóre z szafirów, lecz zaznaczyli, że nie są one na sprzedaż. Kilka zdjęć pojawiło się w katalogach na początku lat 2000, po czym ślad znów zaginął.
Tak, zakończyła się pewna era. Parura, która niegdyś symbolizowała władzę, luksus, gust i tradycję, została rozczłonkowana, przerobiona, dostosowana do realiów, stała się wygodniejsza, ale w tym samym czasie straciła duszę. Nowa wersja, choć estetyczna i dopracowana, nigdy nie mogła równać się z majestatycznym oryginałem. Gdzie wcześniej była opowieść, teraz pozostała tylko ozdoba. Gdzie była historia, teraz została tylko forma. A tam, gdzie kiedyś istniał żywy symbol ciągłości i wielkości, pozostały jedynie pytania. Dziś szafirowa parura z Cambridge żyje już tylko w pamięci, jako symbol minionej epoki, królewskiej elegancji oraz losów kobiet, które były ze sobą związane nie tylko przez krew, ale i przez niebieski blask kamieni przekazywanych z pokolenia na pokolenie. To już nie tylko biżuteria, to legenda, owiana tajemnicą, pięknem i cichym żalem. Kiedy patrzy się na archiwalne portrety księżniczki Mariny pozującej w pełnym komplecie parury, trudno oderwać wzrok od tiary. Jej strzeliste zęby okolone diamentami, naprzemienny rytm błysków i głębokiego szafiru, wszystko to tworzyło obraz prawdziwego królewskiego majestatu. Nie była to ozdoba, która miała przytłaczać czy epatować bogactwem. To była elegancja cicha, pełna siły, która nie potrzebowała hałasu. To była elegancja rodowa, nie do podrobienia. Porównanie pierwotnej tiary z jej późniejszą, guzikową wersją jest nieuniknione. Nowa była prostsza, delikatniejsza, bardziej dostosowana do estetyki końca XX wieku. Miała swój urok. Ale podczas gdy oryginał wznosił się ponad głowę właścicielki jak architektoniczna korona, wersja nowa wydawała się niemal nieśmiała, jakby chciała nie rzucać się w oczy. I właśnie w tym kontraście kryje się cała dramatyczna przemiana. Z majestatu w praktyczność, z wieczności w użyteczność. Wielu historyków, kolekcjonerów i miłośników królewskich klejnotów do dziś zadaje sobie pytanie, gdzie teraz jest ta tiara? Czy nadal istnieje jako całość? Czy została sprzedana? A może rozłożona na części, które teraz tworzą anonimowe wisiorki i broszki gdzieś w Dubaju, Nowym Jorku albo Genewie? Bo tu nie chodzi tylko o stratę materialną, chodzi o coś znacznie większego, stratę kontekstu, stratę historii. Tiara była świadkiem balów, które przeszły do legendy, wizyt dyplomatycznych, narodzin, ślubów, milczeń i spojrzeń, których nigdy nie zarejestrowała żadna kamera. Była czymś więcej niż złotem i kamieniami, była opowieścią.
I choć dziś nie można jej zobaczyć na żadnej oficjalnej gali ani wystawie, wciąż istnieje, żyje w albumach, w publikacjach, w katalogach, które opisują ją z niemal nabożną czcią. A przede wszystkim żyje w pamięci tych, którzy potrafią dostrzec w biżuterii coś więcej niż błysk. Dla nich, dla nas, szafirowa parura z Cambridge to nie przemijający symbol. Może kiedyś jeszcze powróci, może jako eksponat muzealny, a może, jeszcze piękniej, pojawi się ponownie na głowie młodej arystokratki, która z dumą przywróci ją światu. Jeśli tak się stanie, nie będzie to zwykły powrót klejnotu, to będzie powrót utraconego głosu, odzyskanie pamięci, przywrócenie kobiecej linii, która przetrwała 3 stulecia. Bo w każdym szafirze tej tiary wciąż kryje się coś, czego nie da się sprzedać ani rozmontować. Pamięć o tych, które nosiły ją z godnością, cichą siłą i blaskiem, którego nie da się nauczyć. Trzeba go oddziedziczyć.